Nadciągający kryzys, o którym mówi się od dawna, jeszcze na dobre w naszym społeczeństwie nie zagościł. Widzą go przede wszystkim przemysłowcy, przedsiębiorcy, a ich jest przecież w kraju mniej niż pracowników. Dopiero w minionym roku konsumpcja przecież spadła yy, alarmująco, co zaczęło docierać do ludzkiej świadomości. Nie można więc powiedzieć ze stuprocentowym przekonaniem, że decyzja o nieposiadaniu dzieci w ostatnich trzech latach może być motywowana yy, w ogóle społeczeństwa yy, strachem przed tym, co będzie jutro, ponieważ ludzie nie mają w swej masie świadomości, że nadchodzi coś, co przetrzebi sześćdziesiąt procent z nas. Wniosek? No nawet jeżeli ktoś z badanych Polaków będących w wieku rozrodczym podaje za przyczynę nieposiadania dzieci w omawianym okresie niepewność jutra, w rzeczywistości kryje za tym zupełnie coś innego i Kościół wie, co to jest, a przynajmniej powinien to wiedzieć i głośno o tym mówić. Jest to coś bardzo, ale to bardzo wstydliwego. Pycha, lenistwo i chęć życia w dobrobycie.